Cześć wszystkim, w tym materiale pokażę wam, jak odebrać kolejną darmową nagrodę z Balenciagi. Jest to event Balenciaga, no i możemy dostać kolejną nagrodę, czyli tutaj musimy zebrać czterdzieści trampek Triple S. No i powiem wam, jak to wykonać. Nagroda oczywiście jest bardzo fajna, jest to graffiti unikalne, no i jest to wszystko z eventem Balenciaga. Żeby zebrać te trampki, żeby zrobić to zadanie, wbijamy sobie do menu i następnie wychodzimy, wbijamy tutaj wybór trybów. Klikamy sobie odkryj, no i szukamy czegoś takiego jak tryb kreatywny. U mnie jest on na topie, no i wybieram tryb kreatywny, klikam graj. I teraz ładujemy się do tego trybu i zaraz wam pokażę, jak zrobić zadanie, ale wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby koniecznie teraz wpisać kodzik SayKamstar do sklepu, także wpiszcie go, szczególnie jeśli wam pomogłem, to zostaw mi subika, łapeczkę w górę, bo wbijamy siedemdziesiąt pięć kasów, także super, jakbyś mi pomógł, walnął suba, wpisał kodzik, będę po prostu wdzięczny. No i lecimy już, jak wykonać zadanie. Dobra, wczytało nas, wczytało nas do tego trybu, no i teraz jak wykonać tutaj zadanie. No i musimy zebrać czterdzieści par butów Triple S, czyli właśnie od Balenciagi. No i teraz w tym trybie, na tym właśnie menu, będziemy mieli porozkładane buty i po prostu musimy chodzić i zbierać. To wygląda w następujący sposób, czyli takie butki Balenciaga tutaj podchodzimy i zbieramy. Teraz jak widzicie, nalicza mi się tutaj właśnie po prawo w punkcikach, ile tego mam i po prostu biegamy i zbieramy zewsząd trampki, te buty, gdzie one tam się po prostu znajdą, gdzie je, i gdzie je widzimy i to jest tak naprawdę na tyle. Ja wam właśnie teraz pokażę mniej więcej, jak zebrać, postaram się zebrać jak najwięcej tych trampek, no i po prostu będziecie mieli mega easy zadanko. Zajmie wam to, nie wiem, pięć minut, ja właśnie z wami postaram się to zrobić. Generalnie to wygląda w ten sposób, że te butki, no praktycznie wszędzie one tam gdzieś leżą, to centrum jest mega duże, bo to jest generalnie centrum Balenciaga, tutaj mamy sklep Balenciaga, jak widzicie, także wystarczy sobie pobiegamy, pozbieramy to wszystko. Tutaj nawet mamy sklep, jak widzicie, Balenciaga, można sobie otworzyć, przeglądać. Generalnie dosyć śmiesznie jest to zrobione, ale my tylko skupiamy się na tym, żeby zebrać te buty. One właśnie leżą w tych miejscach i jak widzicie, ja już mam o szesnaście butów zebranych, także mega to szybko idzie, proszę bardzo, siedemnaście. Tutaj polecam uważać, bo się przed chwilą zaciąłem w poprzednim odcinku, jak próbowałem nagrać. Po prostu tu jest szyba i można się zlokować i już stąd nie wyjdziecie, jak się zablokujecie raczej. Mm, tam chyba dalej można tak na górę chyba można jeszcze wejść, także sobie wbijamy. Generalnie tutaj też taki mogę wam dać protip, o, mamy podpisane tutaj men's, woman, czyli możemy iść do sklepu kobiecego <laughs> teraz na górę. No dosyć ciekawe, proszę bardzo, kolejne buty podbieramy tutaj wszystkie, już mamy dwadzieścia butów. No i teraz też mogę wam powiedzieć, że jest taki protip, e, że jeśli na teraz wyjdziecie i wczytacie jeszcze raz to centrum, to tak będzie wam zaliczać. Ja na przykład właśnie w poprzedniej, w poprzedniej próbie nagrania zebrałem, o widzicie, jak ja już mam zrobione, zebrałem chyba tam szesnaście tych trampek, wyszedłem, bo się po prostu zaciąłem tam na jakimś, na jakiejś szybie, no i po prostu sobie jeszcze robię teraz. Także jak coś, nie musicie robić wszystkich czterystu w jednym meczu, tylko możecie spokojnie wyjść sobie właśnie z giereczki e, i wejść jeszcze raz i sobie dozbierać to, co wam będzie brakować. Dobra, brakuje mi dwóch butów chyba tylko, tak, dwóch mi brakuje, także już praktycznie wszystko mamy.
To ja jeszcze zejdę sobie na dół i generalnie nie musicie tego robić jak ktoś z poradnikiem, sorry, że ten filmik będzie troszkę dłuższy, ale jeśli na przykład właśnie zrobiliście to zadanie bez problemu, sami czy coś, no to na chillku możecie sobie ten filmik i tak wyłączyć, sami to pozbierać. Ja chcę zebrać wszystkie buty, żebyście po prostu widzieli właśnie, jak to jest porozkładane i gdzie możemy zdobyć. Generalnie najwięcej ich na tych wszystkich stołach jest, gdzieś tam właśnie w kącikach leży. Proszę bardzo, ja już mam właśnie czterdzieści, ale możemy się tu jeszcze przejść, zobaczyć, czegoś nie ma, ale chyba to już wszystko wyzbierałem, nie wiem, czy to właśnie wszystkie, czy nie, a jeszcze tam coś leży. Także i tak możemy sobie tutaj podbić jeszcze, myk, mamy kolejne czterdzieści jeden, tutaj może gdzieś jeszcze leżą. No generalnie chodzi tylko o to, tam jeszcze leżą buty, także jak widzicie, chodzi tylko o to, no żeby to pozbierać i macie zadanie zrobione. No mi to zajęło ile? trzy minuty na odcinku około, także mega prosty, proste zadanie, prosty odcineczek. No i teraz tak naprawdę jak wyjdziemy sobie nawet z tego lobby, no to i tak to jest zaliczone, ja wam mogę pokazać, jak odbieram nagrodę, żeby nie było, że to jakiś fake. Proszę bardzo, wbijamy sobie do lobby. No i już wam pokazuję, wy pamiętajcie jeszcze widzowie, że jest tylko na to tydzień, proszę bardzo, dostałem wyzwanie tutaj Balenciagi zrobione. Pamiętajcie, jest na to tydzień, pośpieszcie się, zróbcie to. No i mam nadzieję, że wam pomogłem. Pamiętajcie, subik, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar, śledźcie na wszystkich socjalach, Instagram, Discord, TikTok, wszystko w opisie, wpadajcie. No ja wam bardzo dziękuję, do następnego, trzymajcie się, siema.